Siema. Czy masz czasem tak, że tracisz motywację przez to, że w sumie to nie masz czasu na treningi, opuszczasz je przez to, że uważasz, że masz za dużo obowiązków i trwają one za długo? Dzisiaj przedstawię Ci trzy sposoby, jak można optymalizować czas na treningu tak, aby one trwały odpowiednio krótko, ale odpowiednio długo, żeby uzyskiwać optymalne efekty, więc yy, przejdźmy do materiału. Jak skrócić czas na treningu? Pierwszym sposobem, jaką e, ja bym się pokusił i taką główną moją, którą e, wszystkim bym zalecał i jakby jest ona według mnie z tych wszystkich przedstawionych dzisiaj na, na filmie najlepsza, aczkolwiek ta ostatnia może mieć jeszcze dodatkowe efekty, także warto oglądać do końca. Serie alternatywne. Generalnie metoda polega na tym, aby łączyć w superseriach mięśnie antagonistyczne, czyli na przykład w pierwszym ćwiczeniu robicie wyciskanie na klatkę, możecie sobie wrzucić w superserii ściąganie drążka do klatki, albo w ogóle jeżeli chcemy wyeliminować e, udział mięśni górnych i zrobić sobie na przykład trzy F B W w seriach alternatywnych, można to zrobić na przykład wyciskanie na klatkę plus na przykład glute bridge lub partia, mm, która jest e, jakby dolną partią. Pytacie pewnie, ale czy na pewno tak to działa? Co na to badania? Jest to dowód na to, że ta strategia po pierwsze nie jest nie tylko mniej czasochłonna, ale także może być często bardziej efektywna e, przez zwiększenie objętości na dane grupy. Posługując się seriami alternatywnymi, jesteśmy w stanie skrócić czas treningu i jednocześnie zwiększyć objętość treningową, zwiększyć objętość treningową względem treningu tradycyjnego. Generalnie zamysł wziął się ze, tak, z kulturystyki, gdzie super serie wykonywana na tę samą grupą miały zwiększyć ilość poziomu stresu dostarczanej grupie mięśniowej, aczkolwiek później w badaniach okazało się, że nie jest to tak bardzo efektywne, jak się wydawało, że jest. We wcześniej wspomnianym piętnastu trenujących rekreacyjnie mężczyzn od osiemnastu do trzydziestego roku życia. Grupa, która wykonywała wyciskanie na klatkę, a następnie przyciąganie drążka wyciągu do brzucha, czyli poziomo, czyli robiła serię alternatywne, zanotowała, zanotowała większą objętość zarówno w pierwszym, jak i w drugim względem grupy, która wykonywała te ćwiczenia osobno. Stosować zarówno do dolnych part ciała, jak i górnych part ciała, ale można je też mieszać i też nie powinno być z tym problemu, jeżeli macie F B W w planie treningowym. Drugim sposobem są dropsety. Dropsety polegają na tym, że albo em, wykonujecie to samo ćwiczenie, też jakby w super seriach, tylko że w kolejnych, czyli robicie set stówą na przykład wyciskanie na klatkę, zdejmujecie ciężar e, do, do powtórzeń efektywnych, czyli R I L lub R P E, R P E tam dziewięć czy dziesięć lub R I R jeden lub zero i zdejmujecie, zdejmujecie kolejne e, obciążenia i znowu wykonujecie to R P lub R I R e, odpowiednio ciężko tak, żeby, tak żeby wygenerować większą objętość w jednej tak jakby serii treningowej, aczkolwiek dropsety jako narzędzie może się świetnie sprawdzić jako skracacz czasu, aczkolwiek nie polecałbym go jako, nie polecałbym go tak samo jak we wcześniejszym sposobie, nie polecałbym, żeby to robić w jednym, w każdym ćwiczeniu, bo w seriach alternatywnych można zrobić cały trening na seriach alternatywnych i to będzie w porządku, ale w dropsetach tutaj już gorzej. I ćwiczenia, e, ćwiczenia wielostawowe tutaj też będą słabo wychodziły, zwłaszcza u osób początkujących lub średnio zaawansowanych z uwagi na upadek techniczny. Zaawansowanych wrzucałbym to już jako formę intensyfikacji e, i formę skracania treningu, ale bardziej właśnie na ćwiczeniach izolowanych. Doniesienia o dropsetach z internetu mogą być lekko mylące, z uwagi na to, że badania, które są konstruowane na temat dropsetów, yy, są troszkę źle konstruowane i w badaniach naukowych one wypadają teoretycznie dobrze lub wręcz podobnie jak trening tradycyjny, aczkolwiek w praktycznej tej, w, pra, w praktycznym ujęciu dropsetów yy, są, nie są, nie będą tak optymalne jak serie alternatywne, plus yy, jeszcze jest jeden problem, który się pojawia, to ob-, bardzo duże obciążenie centralnego układu nerwowego przez dropsety. Także po pierwsze początkujących słabo, ewentualnie izolację, u osób zaawansowanych ok, też na izolację, może ćwiczenia wielostawowe od czasu do czasu e, można wrzucać, mm, ale, ale ostrożnie z tym. Trzecim, mm, trzecim sposobem, który jakby wydaje mi się, że najwięcej z niego wyciągniecie, jest y, po prostu wywalenie telefonu ze swojego treningu. Bardzo często spotyka się to, że ludzie siedzą na telefonie i na przykład zajmują ławeczkę albo zajmują maszynę, bo siedzą na telefonie i nikt inny nie może z niej korzystać, bo on trenuje, bo on trenuje. To jest pierwszy problem. Dwa, że no po prostu czasem albo za długo lub w ogóle traci się poczucie czasu przez użytkowanie telefonu podczas treningu i stąd mogą wynikać potencjalne problemy z niedostosowaniem przerwy do treningu, a przerwy są bardzo ważne i też mam tutaj na to dowód, bo badania autorstwa Charlesa Lopeza z dwa tysiące osiemnastego roku na wytrenowanych mężczyznach, u osób wytrenowanych nie było różnicy w mleczanu, w ilości mleczanu we krwi w zależności od czasu, w zależności od czasu przerwy trzydzieści, sześćdziesiąt i sto dwadzieścia sekund, aczkolwiek proporcjonalnie ilość objętości, którą mogli zrobić na treningu, a objętość, przypomnijmy, jest jedną z ważniejszych, jedną z ważniejszych faktorów hipertrofii lub siły, e, po prostu podnosiła się razem, razem z odpoczynkiem. Też Nie warto odpoczywać nie wiadomo jak długo, bo na przykład w badaniu McKendiego uczestnicy wykonywali trening nóg, wykonując cztery serie wyciskania nogami na suwnicy i cztery serie wyprostów na maszynie, każda seria wykonana do upadku mięśniowego, a przerwy pomiędzy, a przerwy pomiędzy seriami wynosiły sześćdziesiąt albo pięć minut. Grupa wykonująca dłuższe przerwy pomiędzy seriami uzyskała piętnaście procent większy tonaż treningowy przy jednoczesnym wzroście syntezy białek mięśniowych o sto dwadzieścia pięć procent, to jest pff, prawie półtora raza więcej. Natomiast grupa, która odpoczywa tylko minutę, odnotowała wzrost syntezy białek białek na poziomie siedemdziesiąt dwa procent. Ponadto poziom mleczanu we krwi był wyższy w grupie, która miała krótsze przerwy pomiędzy treningami. W sumie warto odpoczywać długo, ale warto się na tym skupić i ten telefon wyrzucić, ponieważ nie jesteśmy wtedy odpowiednio skupieni i nie mamy takiego poczucia czasu pomiędzy seriami. Jeżeli uwa- jeżeli uważasz, że ten materiał był dla Ciebie jakkolwiek pomocny, także zostaw lajka, zostaw, mm, powiedz, co o tym myślisz, zostaw lajka i widzimy się już w kolejnym materiale. Elo!